A w dzisiejszym programie poznamy historię pana Jacy oraz sklepikarza Zeny. Kierowniku, dzień jak co dzień. Wstałem rano, mówię co, idę po winko na zeszyt. Wchodzę od progu, wołam, jedno winko, panie Zena, na zeszyt. A pan Zena mówi mi, że od dzisiaj nie ma na zeszyt. Bez ostrzeżenia, a przyznam, że znamy się od dziecka. No jak tak można, kierowniku? Sam przyznaj. Niech pan nie płacze, za chwilę wejdziemy tam i zapytamy pana Zenę, co się stało tak naprawdę. Właśnie jesteśmy u pana Zeny, za chwilę go zapytamy, co tu się wydarzyło. Panie Zena, co tu się wydarzyło, że zeszyt został zamknięty? Nie chciałem tego robić, bo znam ich od dziecka. Ale od kiedy otworzyli ten supermarket tutaj, to już nie oddają hajsu, co wiszą. W tym miesiącu to nawet za zeszyt się nie zwróciło. O alkoholu w nim zapisanym nie mówię. No musiałem podjąć takie kroki. Niech teraz tam idą. Niech im tam dadzą na zeszyt. Jak go dadzą, to co mi leżą, to otworzę nowy zeszyt. Byliśmy u pana Zeny, który twierdzi, że nie oddajecie hajsu z zeszytu. No przyznam się bez bicia, że tak było, ale to nie moja wina. Po części. Otworzyli panie nowy tu supermarket. I winka mają takie pyszne i tanie, że przejebałem cały hajs z mopsu, co miałem oddać. No i rano się obudziłem, bez hajsu, mówię, idę do Zeny. I ta cała historia. A dzisiaj w naszym studiu gościmy pana Zenę i pana Jacę. Czy uda nam się ich pogodzić? Zobaczcie sami. Panie Zena, no, tyle lat u pana wino kupuję. Zlituj się pan. Jak dostanę z mopsu, oddam wszystko. Otwórz mi pan zeszyt. Tyle lat u mnie chlejecie. Szczochem waliło, w sklepie, pod sklepem, nic nie mówiłem. A wy mi takie świństwo? Panie Zena, no, wybacz pan. Pan dla mnie jak ojciec. Otworzysz pan zeszyt? No zgoda, zgoda już. Ale to, co pan wisisz, oddasz podwójnie.